Relacje rówieśnicze to taka bardzo ważna, istotna kwestia w szkole i ona była istotna w szkole przedpandemijnej, była istotna w czasie pandemii, istotna jest w tym już okresie znów tej tradycyjnej edukacji, którą możemy już sobie nazwać tak chronologicznie postpandemijną. Nasze badania pokazały, że generalnie dla uczniów relacje rówieśnicze były dużo trudniejsze wtedy, kiedy komunikowali się w sposób zapośredniczony. Mimo tego, że wskazują oni na szereg kanałów, takich też nieformalnych grup klasowych, w których komunikowali się poza lekcjami. Wskazywali też na to, że bywały lekcje, na których komunikowali się bardzo mocno nie tylko z nauczycielem, ale z innymi uczniami. To uczniowie wskazują, że ta komunikacja, tak globalnie wskazują, że ta komunikacja była dla nich uboższa, mniej bogata, bardzo często taka tematycznie ograniczona tylko do kwestii szkolnych. Tutaj warto jednak zauważyć, że widać pewne zróżnicowanie. Zidentyfikowaliśmy na przykład grupę uczniów, takich bardziej nieśmiałych, którzy mieli wcześniej problemy w relacjach społecznych, którzy to uczniowie wskazywali, że na przykład komunikacja zapośredniczona jest dla nich bardziej komfortowa, oni się czują bardziej pewnie rozmawiając z innymi, łatwiej im się jest komunikować, czyli także byli tacy. Czyli tutaj nie możemy też znowu przyjąć w sposób taki bardzo oczywisty, że komunikacja zapośredniczona będzie zawsze gorsza. Warto także wskazać, że wbrew takiej dość, bym powiedział, utrwalonej i takiej uproszczonej opinii, uczniowie wskazywali na szereg, szczególnie w tych już dalszych etapach zamknięcia szkół, na szereg spotkań z takich tradycyjnych twarzą w twarz. Spotykali się w różnych miejscach, zapraszali się do domu, spotykali się na treningach, na różnego rodzaju innych zajęciach pozalekcyjnych, więc nie był to też czas taki ekskluzywnie tylko i wyłącznie komunikacji zapośredniczonej. Na to należy zwrócić uwagę. Ale jest tutaj kwestia bardzo istotna, praktyczna z punktu widzenia tego, jakie wnioski możemy wyciągnąć z naszych wyników badań, do których zachęcam, żeby się z nimi zapoznać dokładniej. Otóż okazuje się, że uczniowie bardzo wyraźnie wskazywali na zróżnicowanie takiej moderacyjnej roli nauczycieli w tym zastosowaniu różnego rodzaju rozwiązań dydaktycznych, które mimo że zapośredniczone, mimo że odbywały się za pomocą internetu, były rozwiązaniami stymulującymi komunikację otwartość, wypowiadanie się, mówienie o emocjach samych uczniów, tak żeby uczniowie słyszeli siebie, rozmawiali ze sobą, współpracowali ze sobą. Okazuje się, że byli nauczyciele, którzy tak projektowali zajęcia, że uczniowie dostawali zadania, które wymagały współpracy. Chociaż to była współpraca często bazująca głównie na komunikacji online, no to jednak wiązała się z tym, że komunikowali się oni nie tylko z nauczycielem, ale także między sobą. Uczniowie wskazują to na rozwiązania, na przykład w których uczniowie dość aktywnie tworzyli coś razem, czy mówili o swoich emocjach, czy w jakiś tam sposób wspierali się, czy reagowali sami na siebie. To nie była niestety reguła, tak? Ponieważ <clears throat> część innych osób wskazywała na takie zajęcia, w których głównie w centrum była taka komunikacja, że nauczyciel komunikował pewne rzeczy uczniom, ewentualnie uczniowie komunikowali się w takiej relacji jeden do jednego z samym nauczycielem. Wniosek, który powinniśmy wyciągnąć z tego badania, taki główny wniosek praktyczny, który dotyczy wykorzystywania technologii, jest taki, że nie możemy tak łatwo powiedzieć, że technologia jest w jednoznaczny sposób, czy zapośredniczona komunikacja jest w jednoznaczny sposób ograniczająca, czy tak mocno ograniczająca dla relacji rówieśniczych. Okazuje się, że mamy do czynienia z bogactwem narzędzi, bogactwem rozwiązań i sporo jest tutaj w naszych rękach, czyli to my jako nauczyciele, korzystając tak jak w czasie zamknięcia szkół tylko z komunikacji zapośredniczonej, czy korzystając tak jak obecnie w tym momencie w sposób taki uzupełniający z tej właśnie komunikacji zapośredniczonej i narzędzi komunikacji zapośredniczonej w edukacji, to my decydujemy, jakie narzędzia wybieramy, jakie rozwiązania edukacyjne stosujemy i czy te rozwiązania będą stymulowały relacje rówieśnicze i komunikację pomiędzy młodymi ludźmi, czy też nie będą tego robić. Zapraszamy do zapoznania się z całym raportem i do zapoznania się z innymi filmikami dotyczącymi wyników naszych badań.